Witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej po meczu 24. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Dziś na Suzuki Arenie Korona Kielce zmierzyła się z Cracovią. Spotkanie zakończyło się remisem 1-1. Jest z nami trener Jacek Zieliński. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Poproszę o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Ja go krótko podsumuję, bo jeszcze emocje buzują. Po prostu zremisowaliśmy wygrany mecz. Mieliśmy ten mecz pod kontrolą w pierwszej połowie i mieliśmy sytuację na to, żeby Koronę dobić. No i to, co powiedziałem w przerwie w szatni, że Korona już wychodziła nie z takich opresji, że ten mecz jeszcze się nie skończył. Niestety moje słowa się sprawdziły. Ale nawet mimo tego remisu mieliśmy jeszcze sytuację na zamknięcie meczu. Po raz kolejny nie wpadło, także proszę wybaczyć, więcej nie będę nic mówił, jestem po prostu wkurwiony.
Dziękuję, trenerze. Czy są jakieś pytania do trenera?
Ja mam nadzieję, że tam te słowa to się tam wykropkuje na końcu.
To na żywo, panie trenerze.
Na żywo, panie trenerze, leci.
Dobra.
Ale takie moje pytanie, panie trenerze, już na poważnie. Czego może dzisiaj zabrakło pana drużynie? Bo mieliście ten mecz pod kontrolą i nagle w momencie akcji bramkowej, czy to był brak koncentracji, czy może już potem, żeby też dobić Koronę, zabrakło tego jednego podania?
Zabrakło nam po prostu takiej jakości w tym wykończeniu, no bo przecież ta sytuacja, którą miał Miki Majgan w pierwszej połowie, no co tu można mówić, no. Można powiedzieć, że trener nie trenował takich sytuacji na treningu i mógł być zaskoczony, że na trzecim metrze piłka stoi na środku bramki, ale podejrzewam, że tak nie było, także no, brakło nam po prostu, ja cały czas to mówię, to nie można mówić o tym jakimś szczęściu, nieszczęściu, to jest po prostu no, piłkarska jakość, no. W innej sytuacji powinna być bramka, inaczej by się zupełnie grało. Oczywiście to też nie można mieć pretensji do Mikiego, że w tej sytuacji nie strzelił, bo przecież później miał jeszcze Sokół idealną, my daliśmy sobie strzelić bramkę, daliśmy się zepchnąć w tą grę Korony, która Korona tą grę lubi i my daliśmy się złapać na nią jak frajerzy w drugiej połowie, mając pierwszy mecz pod kontrolą, gdzie praktycznie Korona nam pod bramkę nie podchodziła. No to jest jakiś taki trudny element do wytłumaczenia, no ale okej, na gorąco się nie będę tam znowu wiele wypowiadał. Zobaczymy to, przeanalizujemy i tego meczu już nie cofniemy, także przykro nam. Podejrzewam, że w innych okolicznościach, innych warunkach człowiek by się cieszył z tego punktu, no ale my się po prostu nie cieszymy, bo nam tych punktów brakuje, to jest nasz 12. remis. To nas nie popycha do przodu.
Czy jeszcze jakieś pytania do trenera? Proszę, Mateusz. Aha, tam pan ma mikrofon najpierw, przepraszam. Tam pierwszy pan. Tak, zaraz pan będzie następny.
Dzień dobry trenerze, Mateusz Kaltalow, Kraków. Chciałem zapytać, wspomniał pan o tym, że Korona nie z takich opresji wychodziła. Faktycznie remis z Legią w końcówce, nawet ostatnio przegrali mecz z Zagłębiem, ale też ta końcówka była...
No ale wygrana z ŁKS-em na początku rundy, także to są takie mecze, które się pamięta. Myśmy o tym wiedzieli. No to nie jest tak, że myśmy tu byli zaskoczeni, że nagle Korona się zerwała do lotu.
No właśnie. Jak pan nastawił drużynę na to, żeby uważać na tą końcówkę, kiedy Korona jest mocna?
No, prawda jest taka, że musieliśmy też reagować w trakcie tej końcówki dwoma zmianami, bo Kakabadze rzeczywiście dał siebie dużo i musiał być zmieniony, ale też widzieliśmy, że cały czas są grane piłki na szykawkę ustawionego na Skovgaarda, który nie był w stanie z nim wygrać głowy. Tam jeszcze do tego dochodził Zator do pomocy, więc taka zmiana trochę taktyczna Gice za Skovgaarda, ale no liczyliśmy się z tym. Trzeba po prostu w takich sytuacjach być skutecznym, ale przede wszystkim zbierać drugie piłki, a my dużo tych takich piłek zbitych w pierwsze tempo przez naszych obrońców nie zbieraliśmy, dlatego ta piłka jak bumerang później wracała i był problem. No to był też nasz błąd.
Pierwszy raz od listopada zagraliście bez Kalmana w ataku. Ta jakość dzisiaj w ataku była, bo były sytuacje. Natomiast jak to jest poważna strata dla drużyny i czy po prostu wróci wkrótce do gry?
Ja jestem przekonany, że on w sobotę na mecz z Widzewem już będzie. No, podejrzewam, gdyby to była końcówka rundy, jakieś tam, wiadomo, jakie to są sytuacje w życiu, to być może Kalmana byśmy postawili na ten mecz. No ale nie było sensu go dożynać, bo czuł gdzieś tam delikatnie ten uraz, na Widzew będzie gotowy. Plus oczywiście Atanasow i Jaroszyński, którzy wracają, więc to pole manewru będzie trochę większe niż dzisiaj.
Proszę.
Dzień dobry, panie trenerze, Stanisław Malec, teraz Pasy.pl. Ja na przekór tych słów tutaj może nastroju pogratuluję panu dobrego meczu i tego remisu. Debiut Olafsona. Piękna bramka, kapitalna akcja. Jakby pan tego zawodnika ocenił w debiucie?
Znaczy tak, wchodził w trudnym momencie naszym, no bo nasza sytuacja nie jest za bardzo klarowna w tabeli, ale myśmy go też ściągali, licząc się, że on z marszu wejdzie do gry. No w końcu to jest 19-krotny reprezentant Islandii, od 3 sezonów praktycznie od dechy do dechy grał w szwedzkim Kalmar, które jest takim zespołem, powiedzmy miejsce 5., 6., więc to nie jest jakiś tam przypadkowy zespół i przypadkowy piłkarz. Potwierdził to, co czy o nim słyszeliśmy, czy dowiadywaliśmy się, czy oglądaliśmy go. Poza tym, że Nieźle gra w defensywie, bo rzeczywiście dobrze dzisiaj operował w tej defensywie, to ma ciąg na bramkę. Bramkę strzelił w sposób profesorski, nie dał jeszcze asystę Sokołowskiemu w końcówce, która powinna być drugą bramką. Także myślę, że jego występ trzeba ocenić jak najbardziej udanie.
Słuchałem konferencji prasowej przedmeczowej trenera Kudery i miałem takie wrażenie, że on bardziej obawiał się, że Cracovia przyjmie taką taktykę bardzo ostrożną, że pozwoli Koronie grać coś takiego, jak Cracovia grała w Gliwicach. Chyba pan przyjął inne założenia przed tym meczem, przynajmniej tak było.
Znaczy myśmy analizowali Koronę, jej występy. Byłem tutaj też na meczu Korony z Legią, na żywo oglądałem, jak to wszystko wygląda i trochę taki pomny doświadczeń, jak zareagowała Legia. Myśmy się dzisiaj też ustawili, zaatakowaliśmy Koronę wysoko, szybko te piłki odzyskiwaliśmy i to się sprawdziło. Legia przecież prowadziła 2-0 po 20 paru minutach. Tylko też później chyba się zapewnie poczuła i to się skończyło remisem, więc myśmy mieli inny plan na Koronę. Nie chcieliśmy się ani okopać, ani zagrać z tyłu. Szukaliśmy swoich atutów w przodzie, mimo że byliśmy trochę przetrzebieni, ale to się sprawdziło. Natomiast wynik poszedł w świat, więc to się nie sprawdziło tylko.
Ale mamy punkt, panie trenerze. To nie jest mało.
Tylko punkt.
Panie trenerze, jeszcze tylko takie jedno pytanie, bo tutaj pan trener powiedział jedno ważne słowo, klucz, ta pewność i czy po prostu nie czuje pan, że zawodnicy się w pewnym momencie, pańscy zawodnicy się zapewnie poczuli i dlatego też wyszły w pewnym momencie te problemy w okolicy?
Nie zgodzę się z tą tezą. Ja bym powiedział, raczej uderzył w drugą stronę. Nam właśnie brakło pewności, dlatego się zaczęły problemy w drugiej połowie. Bo gdybyśmy byli pewni siebie, gdybyśmy nie dopuścili takich sytuacji, to Korona by nas nie wrzuciła w szesnastkę, nie obstrzeliwała tymi wrzutkami. Brakło nam właśnie takiej trochę pewności, cwaniactwa, utrzymania piłki, wymuszenia jakiegoś faulu, chociaż ja wiem, że to nie jest słowo, które się będzie dobrze kojarzyło, bo to też nie o to chodzi, ale właśnie tej pewności mam wrażenie, mimo prowadzenia 1-0, bo ja rozumiem, jak się przegrywa mecz i gdzieś ta pewność ucieka, ale prowadząc 1-0 brakło nam tej pewności właśnie, żeby ten wynik, może nie tyle wynik, co grę utrzymać dalej z daleka od naszej bramki. Dlatego nie twierdzę, że byliśmy za pewni, absolutnie nie. Nam brakło pewności siebie.
Dziękuję.
Czy jeszcze jakieś pytania do trenera? Jeżeli nie ma, dziękujemy za chwilę. Druga część konferencji.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Kielce, Korona to rodzina, w każdym meczu grać jak o mistrzostwo finał. Kielce, taki mamy klimat, to waleczne serce, żółto-czerwona drużyna. Kielce, Korona to rodzina, w każdym meczu grać jak o mistrzostwo finał. Kielce, taki mamy klimat, to waleczne serce, żółto-czerwona drużyna. Kielce, Korona to rodzina, w każdym meczu grać jak o mistrzostwo finał. Kielce, taki mamy klimat, to waleczne serce, żółto-czerwona drużyna.
Gdy wychodzę na murawę, nie złapiesz mnie na offside. To Korona Kielce, dzisiaj rymy dla was kładzie.
Idzie kontra, pęka rywal, bądź zdrowy jak ryba. Utrzymamy się na pewno, a nie chyba.
W Kielcach ekstraklasa, duma świętokrzyska. Codzienne wartości tu są wyjęte z boiska.
Patrzę na to z bliska, jak z 11 metrów. Szlifuję precyzję, by się tu wystrzegać błędów.
Pełno sentymentów, kochana Korona. I co by się nie działo, tu się liczy tylko ona.
Szacunek o nas, powodzenia bracia. Walczyć i trenować, na zaplecze już nie wraca. Między słupkami fory, wiedz, że to nie przypadek. Z takim strzałem niech się goni, zero goli pod ladę.
Teraz słowo trenera, mówi Kamil Kuzera. Kiedy trzeba, to bronić, a kiedy mówię, nacierać.
Kielce, Korona to rodzina, w każdym meczu grać jak o mistrzostwo finał. Kielce, taki mamy klimat, to waleczne serce, żółto-czerwona drużyna. Kielce, Korona to rodzina, w każdym meczu grać jak o mistrzostwo finał. Kielce, taki mamy klimat, to waleczne serce, żółto-czerwona drużyna.
W Kielcach tylko ekstraklasa, nie żadna liga niższa. Dzisiaj cel to utrzymanie, kiedy zagramy o mistrza.
Charakter, ambicja i radość po bramce. Nowa odsłona, zapraszam, ty kibicu, da nam szansę.
90 w walce, minut to jest pewne. Każdy mecz jest o 3 punkty u siebie czy na wyjeździe.
Nie patrzeć na resztę, to jest sprawa prosta. Iść po swoje bez kompleksów, jak Maroko na mistrzostwach.
Opcja udana wiosna, to my scyzory. Mocna walka do końca, nie ma, że boli.
Rzadko mówią, że faworyt to się każdy jeszcze zdziwi spaść. To może inflacja, a nie my do pierwszej ligi.
Wchodzimy na tryby wysokie jak doping z młyna. Zawodnicy, sztab, żółto-czerwona drużyna.
Niech to dobrze trzyma się, zapamiętaj wersy. Każdy z nas dumą nosi koronę na piersi.
Kielce, Korona to rodzina, w każdym meczu grać jak o mistrzostwo finał. Kielce, taki mamy klimat, to waleczne serce, żółto-czerwona drużyna. Kielce, Korona to rodzina, w każdym meczu grać jak o mistrzostwo finał. Kielce, taki mamy klimat, to waleczne serce, żółto-czerwona drużyna.
W drugiej części konferencji jest z nami trener Kamil Kuzera. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Poproszę o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Grając jedną połowę, ciężko jest mówić o tym, żeby wygrać cały mecz. Także na koniec trzeba szanować ten jeden punkt, który wydarliśmy i tą drugą połowę rzeczywiście biliśmy się, chcieliśmy piłki nożnej. Dzisiaj z naszej strony było jak na lekarstwo, nie szło nam, nie. Ciężko czegokolwiek dzisiaj pozytywnego doszukiwać się w naszym operowaniu piłką, bo to było po prostu dzisiaj na fatalnym poziomie i to tylko dla nas pokazuje to, że trzeba się naprawdę bardzo mocno napracować, żeby każdy punkt wyszarpać i tak jak powiedziałem, dzisiejszy punkt szanujemy i musimy to na pewno zmienić, bo takie dwie połowy musimy walczyć po prostu, żeby te dwie połowy były takie same. Dziękuję.
Dziękuję. Zachęcam do zadawania pytań.
Dzień dobry, panie trenerze. A z czego to wynikało, że ta pierwsza połowa wyglądała tak blado, a dopiero de facto w drugiej zaczęło się trochę lepiej dziać w poczynaniach pana zespołu?
Mieliśmy ogromne problemy z tym, żeby złapać ten wysoki pressing i uczulaliśmy mocno przed meczem na to, że jeżeli pójdziemy 1 do 1, jeżeli mocno zaryzykujemy, to te dziesiątki Cracovii będą często pod piłką i tak też się działo. Natomiast to, co rozmawialiśmy w przerwie, nie wynikało z tego, że my byliśmy źle do tego przygotowani, źle ustawieni. W pierwszej połowie po prostu biegaliśmy od tempo za wolno. Nie da się odebrać piłki w truchcie. Jeżeli chcesz iść do wysokiego pressingu, to musi to być robione na 100%, a po prostu tak nie robiliśmy i tak na dobrą sprawę mogliśmy dzisiaj dwie bramki z tego naszego wysokiego pressingu dostać, ale w drugą stronę, także trzeba sobie po prostu uświadomić jedno, że granie to granie, natomiast bez determinacji, bez takiej woli zwycięstwa i gry za wszelką cenę będzie bardzo ciężko szukać po prostu następnych punktów. Dlatego rozumiem w dniu dzisiejszym niezadowolenie. Ja też nie jestem zadowolony dzisiaj, nikt dzisiaj nie jest zadowolony. Szanujemy punkt, ale nikt z tego, co pokazaliśmy dzisiaj, na pewno nie jest zadowolony i Jak najszybciej trzeba to wyjaśnić, wyciągnąć wnioski i przygotować się już do bardzo trudnego meczu, bo na pewno bardzo trudny mecz przed nami już w środku tygodnia. I jeżeli będziemy funkcjonować tak jak w pierwszej połowie, to nie mamy co po prostu tutaj szukać.
Mówi pan o cechach, a właściwie tego, że ich zabrakło, tych, których do tej pory jednak drużynie nie brakowało. Do czegokolwiek pan miał uwagi, to do różnych aspektów, ale nigdy do cech wolicjonalnych, do charakteru i do tego, jak drużyna chce walczyć. Co się stało w ostatnich meczach?
Generalnie, jeżeli pierwszą połowę wrzucimy tak mocniej, to widać było dzisiaj, jak mocno cały ten tydzień zaważył na tym, jak duży strach był dzisiaj w naszych poczynaniach w pierwszej połowie szczególnie, bo w drugiej naprawdę to uprościliśmy do maksa i to nam dało punkt. Natomiast dzisiaj w pierwszej połowie po prostu byliśmy powiązani. Ta piłka gdzieś nam odskakiwała, nie zachowała się tak, jakbyśmy tego chcieli, było dużo nerwów. I myślę, że to było tutaj dzisiaj kluczem, że te mecze, mam nadzieję dzisiaj, że uświadomimy sobie, że nie ma się czego tutaj bać, tylko po prostu trzeba dawać z siebie wszystko i zabijać te zalążki po prostu strachu, bo takie wrażenie na gorąco, że po prostu pewnych rzeczy dzisiaj się po prostu trochę przestraszyliśmy i wyglądało to tak, jak wyglądało. Natomiast ten zespół chce walczyć, chce zostawiać zdrowie i moja w tym głowa, żeby to jak najszybciej wróciło na nasze tory, bo końcówka się naprawdę zapowiada bardzo mocno i widać, że będziemy musieli walczyć mega mocno do tego, żeby w tej ekstraklasie pozostać. A do tego jest potrzebna naprawdę duża determinacja.
Dziękuję.
Proszę.
Panie trenerze, moje pierwsze pytanie jest związane z tym, z czego ten strach wynika? Czy to jest może też już związane z tym, co było w Białymstoku w tym meczu pucharowym i to już po prostu tam się zaczęła taka spirala tego może nie, że strachu, ale takiego wpadnięcia w te gorsze wyniki, czy to, co było w Lubinie potem, czy to, co było dzisiaj, czy może też te wydarzenia z Lubina z niedzieli jeszcze jakoś rezonują na zespół?
Są dwa różne sezony i momenty przede wszystkim i ja bym tutaj nie szukał meczu w Białymstoku czy w Lubinie. Inaczej jest wchodzić w sezon, kiedy gonisz. My dzisiaj, nazwijmy to, uciekamy, ale tak naprawdę musimy Musimy gonić i do tego po prostu trzeba się przyzwyczaić, trzeba to przejeść i mam nadzieję, że ten mecz da nam odpowiedź w szatni na to, co musimy robić i jak musimy robić.
To ja mam jeszcze tylko też takie pytanie, czy to, co się dzieje ostatnio z Koroną i to, co się działo w tym meczu, to też nie jest już ta prostota taktyczna, jaka wychodzi w grze Korony, bo gdzieś jednak Jacek Zieliński na to zwracał uwagę, że on przeanalizował Koronę, był tutaj w Kielcach na jednym meczu i wiedział, jak to może wyglądać, wiedział, jak ustawić zespół i wiedział, że Korona będzie grała na wrzutki i to do pewnego momentu w Krakowie działało. Później zdołaliście jakoś urwać się Cracovii, zdołaliście ją zepchnąć i to już wyglądało, tylko czy to nie jest ten moment, żeby pomyśleć, żeby może też gdzieś kombinować z taktyką. Wiem, że to nie jest może optymalny moment, ale może to jest ten moment.
Po meczu jest bardzo łatwo to wszystko oceniać i na pewno grając taki mecz wiemy, o co gramy i mimo wszystko nie stawiasz wszystkiego na jedną szalę, bo w drugiej połowie przechodząc na 4-4-2 tak naprawdę bardzo dużo ryzykowaliśmy. Bardzo dużo ryzykowaliśmy. Czy stać nas od początku na to, żeby podejmować takie ryzyko? W mojej opinii dzisiaj przed meczem uważałem, że to wszystko damy radę złapać. Natomiast tak jak powiedziałem, że jeżeli nie jesteś w 100% może nie zaangażowany, ale wydaje ci się, że odbierzesz piłkę od tak sobie, to po prostu jej nie odbierzesz. Ekstraklasa ma swój poziom i też Cracovia naprawdę ma, tak jak pan powiedział, dobrego trenera i dobry zespół przede wszystkim z dużą ilością jakości i po prostu ten pressing nasz przełamywali, tak? Natomiast no, były momenty też takie, w których potrafiliśmy to i to zrobić. Natomiast to nie jest też tak, że my nie szukamy. Szukamy rozwiązań, bo to jest normalne. Nikt nie akceptuje takiej sytuacji, jaka jest dzisiaj. Ja przede wszystkim i też szukamy i składamy to tak. Takie nudne to dla pana? To dziękuję.
Ja nie chciałem tutaj, broń Boże, pana trenera oceniać, tylko też Po prostu tak zadać pytanie, bo jednak widać, że gdzieś to Koronie ciążysz, gdzieś coś wciąży w Koronie w ostatnich tygodniach, ale ja mam jeszcze pytanie o zawodników. Marcus Godinho, Dany Trejo, Mariusz Briceag. Czy któryś z nich będzie już gotowy na Raków i jak to są poważne kontuzje, bo wiemy, że Mariusz i Dany jeszcze odpoczywają po Lubinie, ale o Markusa mi tu głównie chodzi, czy ta mięśniówka będzie go wykluczała na jakiś dłuższy okres,
Na pewno ci zawodnicy będą do dyspozycji dopiero po przerwie na kadrę. Wcześniej na pewno nie będą. Natomiast wrócę do początku. Co takiego ciąży na Koronie, bo od początku ja tak bym chciał, żeby pan sprecyzował trochę, bo...
że gdzieś jest może ten właśnie strach. Ten strach i gdzieś tak, jakby to określić, taki lęk.
No dobra, to inaczej. To w którym poprzednim meczu widział pan strach?
Gdzieś już trochę mi zabrakło w Białymstoku w tej walki może i gdzieś też takiego, tam walka była, bo ja nie mówię, że nie, tylko że gdzieś już
Naprawdę? Tylko strach był.
może potem już mi chodzi o dogrywkę.
To w którym momencie ten strach był? Strach był też w meczu u siebie z Legią Warszawa, strach był u siebie z ŁKS-em, strach był w Zabrzu. Gdzie ten strach był jeszcze? Bo naprawdę, bo bardzo łatwo pan rzuca tutaj takie tezy, natomiast to prosiłbym, żeby pan mi doprecyzował, bo ja dzisiaj, w Lubinie nie widziałem w moim zespole strachu. Wręcz przeciwnie, widziałem po prostu błędy. I te błędy się zdarzają, natomiast tam nie było żadnego strachu. Natomiast siedząc troszeczkę w piłce, ja dzisiaj wiem, że ta sytuacja dużo waży. Bardzo dużo waży dla wszystkich. Nie tylko dla mnie. Ona waży. Ci zawodnicy też są ludźmi. Okej, dzisiaj ja to powiedziałem normalnie, otwarcie. Dzisiaj jesteśmy zawiedzieni wszyscy z tego, co zaprezentowaliśmy. I być może gdzieś tam podłoże jest troszeczkę w jakimś obawach i tak dalej, czy zepsuję piłkę, czy zagram dobrą piłkę, bo gram o wysoką stawkę, tak? Musimy sobie z tym radzić i mam nadzieję, że sobie z tym poradzimy, bo dzisiaj ten strach w drugiej połowie potrafiliśmy przełamać, potrafiliśmy zaryzykować i w tych kategoriach musimy to budować na następny mecz.
Rozumiem, dziękuję.
To jeszcze, trenerze, ode mnie pytanie. Witam, dobry wieczór.
Przyszedł trener na przedmeczową konferencję taki bardzo nabuzowany, pamiętamy dobrze tą przemowę i wydawało się, że na pewno oczekuje trener od zespołu, żeby te negatywne emocje, ale też te pozytywne, bo jak pan mówił o tym wsparciu tych dzieci, o tym rozumieniu, właśnie przekuć na dzisiejsze spotkanie. Dodatkowo, aby odkuć się za tą porażkę w Lubinie i ten styl. To chyba właśnie dodatkowo też boli, to jak dzisiaj ta Korona wyglądała w pierwszych 45 minutach.
No na pewno boli, no na pewno boli, bo no nie wiem, co ja mam więcej jakby do tego odpowiedzieć, no bo już wszystko na początku powiedziałem. Nikt tutaj nie jest zadowolony z tego, co się wydarzyło, jakie były momenty z ostatniej konferencji i nie wiem, <laughs> może będziemy szukać winy teraz w tym, że ja się odezwałem, że coś zrobiłem. Ja swoje zdanie podtrzymuję w tym temacie, które wypowiedziałem. Czy to negatywnie wpłynęło na zespół, czy pozytywnie. Jest piłka nożna i dzisiaj możemy dopisywać wszystko naprawdę, co chcemy. Wszystko. Natomiast ja się trzymam jednego, że dzisiaj zagraliśmy po prostu słaby mecz. I jeżeli chcemy punktować, to takich meczów nie możemy rozgrywać. Na pewno nie takich jak w pierwszej połowie. Bo paradoksalnie, tak jak mówię, w drugiej połowie tu nic wielkiego się piłkarskiego nie działo. Była po prostu najzwyklejsza walka. Nic więcej. Ale to wystarczyło do tego, żeby mieć jeden punkt i dzisiaj go bardzo mocno szanować po tym, co się działo na początku tego meczu.
Czy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to dziękujemy. Do zobaczenia w środę.
Dziękuję.